Akcja naszego spektaklu dzieje się w drugiej połowie piętnastego wieku, dokładnie rozpięta jest między rokiem tysiąc czterysta sześćdziesiątym siódmym a tysiąc czterysta siedemdziesiątym pierwszym. To są lata, w których Memling malował swój sąd ostateczny na zamówienie florenckiego bankiera Jacopo Tani. Kilkanaście lat wcześniej na stosie spłonęła Joanna d'Arc. Kilkanaście lat wcześniej Turcy podbili Konstantynopol i zniknęło Bizancjum, czyli zdarzyło się coś, co tym ludziom nie mieściło się w głowie. W Europie szaleje niejaki Vlad Palownik, który dla zabawy w ciągu dwóch dni wbił na pal dwadzieścia tysięcy ludzi. Turcy wpływają na Morze Śródziemne i zaczynają zagrażać republikom kupieckim. Trwa wojna Europy z Hanzą. Właściwie ten koniec świata wisi nad tymi ludźmi, bo wszystkie znaki z apokalipsy się spełniają. Te konie jeźdźców apokalipsy pędzą przez Europę tam i z powrotem. Rodzi się nie tylko niezwykła sztuka, ale niezwykły sposób myślenia. I o tym opowiadamy w naszym spektaklu. Cała historia dzieje się w głowie rywala Memlinga, wielkiego, wielkiego malarza z Brugii, Hugona van der Goes, który tak samo jak, jak Memling był, był sługą i wykonawcą woli Karola Zuchwałego, projektował między innymi atrakcje na jego wesele, ale był też genialnym malarzem. I wiemy z historii, że on pod wpływem zdarzeń, które go spotkały, oszalał. Najświętsza. Jak Jezus, jak Jezus. Idź i nie grzesz więcej. Grzech pierwszy się patrzy, grzech drugi się patrzy. W żołądku dziwne rzeczy mieszkają, gardło zaciskają. Coś w ciele zaczyna mieszkać, ciało moje to świątynia Pana. W zdrowym ciele zdrowy...
Ja dzisiaj pracowałam nad moją pierwszą postacią, zakonną Lottę, która no, ma dość taki ciekawy życiorys, bo um, jej ojcem jest biskup, który ją umieścił w zakonie. Jej matka jest niewiadomego pochodzenia, ale raczej jest przezywana gdzieś tam przez niektóre siostry niemiłe bękartem w tym zakonie, więc prawdopodobnie była ladacznicą. Dzisiaj pracowaliśmy właśnie nad tą postacią w formie improwizacji, to znaczy budowaliśmy formę.
Jakiś grzech, jakieś coś.
Jakiś rodzaj zgorszenia.
Wszyscy uczestniczą w tym, mają jakieś porozdawane role, że na przykład ktoś jest w tym momencie moim ojcem, ktoś jest matką, tam akurat były moje pokusy, grzechy. Ten świat był cały nanizany przez Agatę. Ona jakby mówi, wciela się w różne postaci, w głosy daje, maluje ten świat cały i my tylko jakby wchodzimy właśnie fizycznie w to i psychicznie, i naszymi emocjami.
Pierwszy raz w życiu zdarzyło mi się pracować nad przedstawieniem, nad sztuką, uprzedzając te próby improwizacjami, uprzedzając te próby taką wnikliwą analizą czasu, w którym się będziemy poruszać, mówię o piętnastym wieku. To na początku wydawało się takie dziwne, nietypowe dla mnie, że, że wchodzimy, że zaczynamy się zanurzać w ten czas, w tę, w, w tę atmosferę, w, te, w powietrze tamtego okresu. Nasza trudność będzie polegała na tym, że my jakby inspirując się tym malarstwem, yy, mamy taki główny temat, czyli strach, przerażenie, to co się wiąże z tym momentem uwiecznionym yy, na tym obrazie. I to nie dotyczy tylko tej części obrazu, gdzie są potępieni i tam spadający do, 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 do piekieł w otchłani. To jest uwiecznione w takim kadrze. A my musimy teraz ten kadr ożywić, tych ludzi uczłowieczyć i dać im swoje ciało. To będzie na pewno bardzo malarskie przedstawienie Memling i sąd ostateczny tu w Gdańsku nam wszystkim bardzo bliski temat. Natomiast kto inny jak nie Agata Duda-Gracz, która słynie z tego, że inspirując się najróżniejszymi dziełami sztuki potrafi je tak wspaniale ożywić za pomocą aktorów, że, że no, tylko czekamy na, na efekt.